Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry. Dzisiaj będziemy omawiać zawody. Na jutrzejszą lekcję bym prosiła, żeby każdy z Was zaprezentował jakiś zawód. Dobrze. Już na razie y, y, się kończy ta lekcja, więc widzimy się jutro. Do widzenia. Do widzenia. Hmm, może gdzieś pójdziemy na spacer i poszukamy jakichś zawodów albo coś znajdziemy, to coś w tym stylu. Okej, bo ja sama nie wiem, kim zostanę. Dobra. Dzieci poszły. Najpierw po drodze spotkali muzyka. Hmm, proszę. Rzuciliśmy parę groszy. Ale pan pięknie gra. Tak. Od ilu lat już pan uczy grać się na... <clears throat> Od czterech lat. O! Ja bym bardzo chciała zostać muzyczką. Bym mogła śpiewać albo grać. Robimy projekt ze szkoły. Aha, dzieci, to bardzo fajnie. Mm, muzyka to bardzo ciekawa praca. A, już muszę zmykać. My też. Do widzenia. Do widzenia, dzieci. Dzieci sobie szły, szły. I spotkały strażaka. Dzień dobry, dzień dobry. Co was tu sprowadza? Robimy mm, przedstawienie ze szkoły i nie wiemy, jakim, czym, jakim zawodem zostaniemy. Pan jest strażakiem. Tak. Pan ratuje ludzi, gasi pożar i takie tam. Wow, to bardzo ciekawa praca. Tak, ale najpierw trzeba przejść ciężki egzamin. A. Hmm, no tak, dobrze. Drrr, o nie, ktoś dzwoni, muszę już lecieć. Do widzenia, dzieci, do widzenia. Dzieci szły, szły, aż, w ko- aż weszły do budynku. Dzień dobry, dzieci, dzień dobry. E, pani lekarko, pielęgniarko. E, nie wiem, jak to się mówi. Ja też sama przyznam, że nie wiem. Ja bym marzyła zostać lekarką, pielęgniarką. To bardzo ciekawa praca. Opiekujesz się ludźmi, Dajesz im receptę i takie tam. No właśnie, ze szkoły coś tam robimy. Y, Przedstawienie z zawodów. Mm, fajnie. Może ja pokażę właśnie tą lekarkę. Tak, bardzo świetny pomysł. Ale już obawiam się, że już musimy kończyć naszą rozmowę, bo właśnie pacjent wchodzi. To do widzenia pani, do widzenia dzieci. Dzieci se szły, szły, aż spotkały em, kucharza. Dzień dobry, dzień dobry. Co pan tam gotuje? Em, ja y, robię właśnie danie dla pani. Kurczaczka z ziemniaczkami i surówką i kompocik plus ciasto malinowe. Mmm. Em, pyszne. Tak, tak. Gotowanie to ciężka praca. Ja bym ba- ja bardzo lubię gotować. Z moją mamą pe- od dziecka jej pomagam. O, to fajnie. Może w przyszłości właśnie zostaniesz kucharką. Tak, tak, właśnie ze szkoły robimy coś tam, e, takie przedstawienie i chyba pokażę kucharkę. <laughs> To super. Ale już muszę chyba lecieć, dzieci, bo coś mi się przypala. To do widzenia, do widzenia. Dzieci szły, aż spotkały piłkarza. Dzień dobry. Dzień dobry, dzieci. Y, właśnie y, robię próbę do meczu. O, wow, to fajnie. Ja bym marzył, zo- ja bym marzył zostać piłkarzem. Aha, to bardzo ciekawa. Strzelasz gole, ale też musisz dużo się uczyć. Hmm. No, nawet fajne. Tak, dzieci. Dobra, to ja chyba już zmykam do pracy, bo ch- już jutro przede mną ważny mecz. Do widzenia, może pana obejrzymy? Tak, dobrze, do widzenia. Dzieci szły, szły i jeszcze spotkały panią. Dzień dobry, dzień dobry dzieci. Co pani robi? Robię eksperymenty. Wow, to bardzo ciekawa praca. Tak, ale też bardzo trudna. Mm, ojej, mm, muszę y, tam robić, bo zaraz wybuchnie coś. <laughs> To my może już nie przeszkadzamy, idziemy. Do widzenia, do widzenia dzieci. Och, to chyba już były wszystkie zawody. Tak, tak, to były chyba wszystkie. Już idziemy do domu. Jutro czeka nasz y, ważny dzień w szkole. Tak, dobranoc, pa!
Dzień dobry! Dzień dobry, dzieci. Przy, przygotowaliście coś? Oczywiście. Kto chce pokazać nam jako pierwszy? Ja bym mogła. Dobrze. Y, Czy byś chciała wziąć kogoś do pomocy, do twojego przedstawienia? Hmm, muszę się trochę zastanowić, ale chyba tak. Y, to możesz sobie wybrać jakąś osobę. Ym, cho, y, może chodź ty. Dobra. Ja przedstawię wam lekarkę, czy tam pielęgniarkę. Dobrze, ja tu sobie usiądę i patrzę. Rób. Ym, dzień dobry, dzień dobry. Co pani dolega? Ból brzucha i ból głowy i troszkę ból gardła. Ojej, niech pani poczeka, zbadam panią. Mm. <clears throat> Czy muszę wypisać pani receptę? Hmm. Niech pani spożywa ten lek, ten lek. I myślę, że niedługo pani wróci do zdrowia. No, ja też tak myślę. To, y, to do widzenia. Do widzenia. Pięknie, pięknie, pięknie. Muszę ci stawić tutaj szóstkę. Dziękuję, proszę panią. Kto następny? Ym, ja. Dzień dobry. Ym, co nam ty pokażesz? Ja y, będę tak, taką muzyczką, piosenkarką. I y, potrzebujesz kogoś do pomocy? Nie. Aha, dobra. To ja coś tam zagram. No, możesz jeszcze coś nam zaśpiewać. La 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 la. Pięknie śpiewasz. Ale z racji tego, że troszkę mało pokazałaś, to piąt, y, szóstka, przepraszam, ale z tyci tyci minusem. To też piękna ocena. Brawa. Psz. Dobrze, pięknie nam pokazałaś. Kto następny? Ym, teraz może jakiś chłopak. Dobrze, to y, ja. Y, ja bym bardzo chciał zostać strażakiem. Strażakiem powiadasz? Mhm. Przepraszam, ale film był maksymalny, więc nagrywamy drugą część i myślę, że się podoba. O, nie, pali się, pali się, pomocy! O, mam cię! Och, pięknie, możesz już iść. Ym, no, szóstka z małym minuskiem. To też dobra ocena. Dziękuję. Ym, kto następny? Ym, ja. Ym, ja przedstawię kucharkę. Ym, może już, moja droga, nie bierz drugiej osoby, po prostu już nie będzie druga. Dobrze. Dzień dobry, co podać? Tamto, tamto, tamto. Dobrze, już idę. Gotuję.
Proszę. Dziękuję. Do widzenia. O, bardzo ładnie. E, szóstka. Dziękuję. I jeszcze chyba ostatnia osoba. Ja, dzień dobry. Ja pokażę piłkarza. Hmm, gram w piłkę. Mm, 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 mm. Gol! Jej! Bardzo ci dobrze idzie na tej próbie. Tak, tak. Ym, tak, bardzo ładnie. Też szóstka. Super! Tak, dobrze, dzieci. To już koniec. I y, każdy dostał bardzo dobrą ocenę. I to był koniec. Hmm. To była pani Bożenka. Trochę podobna i serdecznie pozdrawiam całą klasę. Tutaj jeszcze pokażę. I pacynki. Takie. I serdecznie te- pozdrawiam właśnie całą klasę. Buziaczki. Mua, mua. Pa, pa. I ym, szczególnie panią Bożenkę. Pa!